Sebastian Ogórek, to jest druga część programu Money to się licza. Ze mną w studiu Monika Smulewicz, Grant Thornton, ekspertka prawa pracy.
Dzień dobry.
Dzień dobry. I tak jak zapowiedziałem przed chwilą, chcę porozmawiać na temat tego, co może rodzic w momencie, kiedy przyjdzie pod szkołę o 8 rano w poniedziałek, w dzień strajku nauczycieli, będzie chciał nacisnąć klamkę, a ona tam się będzie zablokowana i nie otworzy.
Może nie do końca będzie zablokowana, bo pewnie będzie tam dyrekcja szkoły, która strajkować nie może, będzie pewnie jakiś portier czy te osoby w firmie, w szkole, które są takim zabezpieczeniem, bym powiedziała, pomocniczym. Niemniej jednak zamknięcie szkoły może powodować bardzo duże perturbacje dla wielu rodziców. No i rodzice mogą skorzystać w takiej sytuacji z dostępnych w prawie dni wolnych od pracy.
Mhm.
I jeżeli chodzi o taką nieobecność, która na pierwszy rzut, że tak powiem, przychodzi do głowy, to są tak zwane 2 dni z tytułu opieki nad dzieckiem, które przysługują rodzicom lub opiekunom prawnym, którzy wychowują dziecko w wieku do lat 14.
Mhm.
Artykuł 188 Kodeksu Pracy gwarantuje pracownikowi właśnie, który wychowuje dziecko do 14 roku życia, albo 2 dni z tytułu opieki nad dzieckiem, albo 16 godzin.
Może to wziąć sobie od tak na pstryk, czy pracodawca może powiedzieć, no sorry, ale w tym dniu to akurat ważna prezentacja przed zarządem, no musisz przyjść, albo mamy pik jakichś zamówień na przykład.
Jest to uprawnienie pracownicze o charakterze szczególnym, wynikającym z przywileju bycia rodzicem.
A tak po ludzku?
Powiedziałabym, że tylko w uzasadnionych sytuacjach pracodawca może odmówić udzielenia.
Strajk rozumiem, że jest tutaj nieuzasadnioną jak gdyby. Znaczy sprawia, że...
Uzasadnia taką sytuację, ponieważ konieczność zapewnienia opieki nad dzieckiem jest jakby tutaj kluczowa ze względu na funkcję rodzicielską, którą pełni.
A ja muszę uprzedzać i dzisiaj już taki wystawić wniosek, czy mogę poczekać do poniedziałku, kiedy wejdę i zobaczę, że tej w szkole, jeśli klamka <laughs> będzie otwarta, że jest jednak tylko i wyłącznie sam dyrektor?
No, co do zasady, przepisy prawa pracy mówią o tym, że pracownik jest zobowiązany do tego, aby powiadomić pracodawcę o przyczynie i przewidywanym czasie trwania swojej nieobecności. Czyli jeżeli już dzisiaj rodzic wie, że w poniedziałek jego szkoła strajkuje i na pewno nie będzie miał możliwości zapewnienia opieki nad dzieckiem, to powinien już dzisiaj o tym pracodawcę czy też przełożonego powiadomić.
Mhm. To jest pierwsza metoda.
Tak.
Urlop na żądanie. Czy mogę wziąć?
Druga metoda to jest urlop na żądanie. Mamy 4 dni w roku. Natomiast musimy pamiętać o tym, że urlop na żądanie jest takim samym urlopem jak pozostała część urlopu, czyli urlop na żądanie jest udzielany na wniosek pracownika, ale jest to również urlop, o który pracownik musi zawnioskować, a przełożony musi mu na to wyrazić zgodę. I tutaj orzecznictwo sądowe, jeśli chodzi o jakby taki bezwzględny obowiązek udzielenia urlopu na żądanie, mówi o tym, że jeżeli uzasadniony interes pracodawcy wymaga obecności pracownika w firmie, to w uzasadnionych sytuacjach pracodawca czy też przełożony może odmówić udzielenia urlopu na żądanie.
Mhm.
Myślę jednak, że biorąc pod uwagę pewną wrażliwość społeczną, jeżeli rodzice staną przed taką sytuacją, że naprawdę nie będą mieli co zrobić, szczególnie z tymi młodszymi dziećmi, to pracodawcy nie będą stwarzali kłopotów.
Trzecia możliwość, jakieś L4 można wziąć na dziecko?
Tak, trzecia możliwość i taka właściwie, bo to te dwie, o których powiedzieliśmy do tej pory, to jest takie, mamy 2 dni, tu mamy 4 dni, niewiele, nie wiadomo jak długo ten strajk potrwa.
Tak zwane L4.
No, prognozy są różne, tak? Być może potrwa krótko, może potrwa długo. Natomiast taką możliwością kolejną, którą mają rodzice, jest skorzystanie z tak zwanego zasiłku opiekuńczego. Rodzicom, opiekunom prawnym oraz rodzicom adopcyjnym i rodzicom zastępczym przysługuje do 60 dni w roku kalendarzowym świadczenia, które nazywa się zasiłkiem opiekuńczym, do 60 dni.
Do 60 dni aż.
I teraz w
No to do wakacji można pociągnąć.
przypadku rodziców wychowujących dzieci w wieku do lat 8, tu jest bardzo ważna ta granica, w przypadku nieprzewidzianego zamknięcia szkoły, żłobka lub przedszkola, takie świadczenie przysługuje tak naprawdę na oświadczenie pracownika.
I pracodawca wtedy po prostu musi to przyjąć.
Natomiast
Nie ma innego wyjścia.
pracodawca musi to przyjąć, finansuje takie świadczenie Zakład Ubezpieczeń Społecznych, czyli jest to zasiłek wypłacany z ZUS-u, do tego oczywiście odpowiednią dokumentację.
Mhm. 100% czy 80%?
Niestety 80, czyli jakby tutaj też uszczuplenie budżetu domowego w postaci 20% nastąpi. Natomiast to, co jest bardzo istotne, to w przypadku tego nieprzewidzianego zamknięcia żłobka, przedszkola lub szkoły, uprawnienie przysługujące rodzicom do 8 roku życia, bardzo ważne jest to, w którym momencie rodzice dowiedzieli się o tym, że ta szkoła, przedszkole czy żłobek będzie zamknięty, ponieważ komentarz do ustawy zasiłkowej mówi o tym, że za nieprzewidziane zamknięcie żłobka, szkoły czy przedszkola traktuje się taką placówkę zamkniętą pod warunkiem, że rodzice nie otrzymali informacji o zamknięciu tej placówki wcześniej niż na 7 dni przed.
No i tutaj... <clears throat> Aha, no dobrze, no to de facto dzisiaj rodzice otrzymują informację o tym, że możliwy będzie strajk, bo nie wiemy, czy dzisiaj się na przykład rząd nie dogada z nauczycielami, czyli teoretycznie jest spełniony ten warunek.
Jest spełniony nawet nie teoretycznie, tylko praktycznie.
Praktycznie?
Tak, jest spełniony, ponieważ wszelkiego rodzaju doniesienia prasowe to nie jest informacja, która jest informacją wiążącą.
Mhm.
Szkoła powinna powiadomić rodziców w sposób zwyczajowo przyjęty w danej szkole, czyli albo poprzez umieszczenie informacji w e-dziennikach, które są bardzo powszechne, albo poprzez umieszczenie informacji na stronie internetowej szkoły w aktualnościach, bądź też poprzez przekazanie takiej informacji w formie mailowej czy w formie po prostu korespondencyjnej przez dzieci.
Po prostu przekazać i tyle.
Tak.
Jest coś jeszcze?
Czy jest coś jeszcze? No mamy 2 dni opieki nad dzieckiem, mamy urlop na żądanie, mamy zwykły urlop wypoczynkowy, jeśli zostanie, mamy zasiłek opiekuńczy, no i to wyczerpuje nam właściwie wszystkie możliwości.
Zwykły urlop wypoczynkowy, jeśli się zgodzi pracodawca? A czy jak ja bym się pojawił W poniedziałek razem z dzieckiem, to pracodawca ma obowiązek mnie, że tak powiem, przyjąć i przyjąć moje dziecko też?
No to w mediach społecznościowych możemy obserwować pomysły firm na zapewnienie opieki nad dzieckiem. Jeżeli firmy mają takie możliwości, to wiele firm organizuje takie, powiedziałabym, tymczasowe kluby dla dzieci, żeby móc się tymi dziećmi zaopiekować. Więc jak najbardziej, jeśli tylko rodzaj pracy czy charakter pracy, którą wykonuje pracownik, na to pozwala i warunki bezpieczeństwa i higieny pracy w firmie umożliwiają to, żeby przybyć do pracy z dzieckiem, do huty to trudno przyprowadzić.
No umówmy się, że do huty to trudno przyprowadzić dziecko albo kopalni, prawda?
Dokładnie tak, więc wszystko zależy od tego, czy firma będzie miała możliwość spełnienia takich warunków, żeby tym dzieciom zwyczajnie było bezpiecznie i też, żeby było właściwe miejsce, żeby to w tym miejscu, w którym dzieci będą przebywały, żeby to nie przeszkadzało w normalnym toku pracy.
A do Pani jako eksperta rynku pracy zgłaszały się w tym gorącym obecnie okresie firmy i widzi Pani troszeczkę taki strach, no i możliwość paraliżu trochę Polski, bo my mówimy o tym, że szkoły będą wyłączone, ale jak sobie pomyślimy o tym, że no przez to rodzice też zostaną w pewien sposób wyłączeni i w domach, no to wygląda to trochę jak paraliż kraju.
Jeżeli strajk potrwa dłużej, to istotnie jest takie ryzyko. Bo teraz wyobraźmy sobie taką sytuację, że mamy 80% zespołu żeńskiego i są to młode mamy wychowujące dzieci w wieku do lat 8 i teraz taka grupa 80% pracowników bierze nam zwolnienie z tytułu opieki.
Ja jestem za równouprawnieniem i dla mnie nie ma znaczenia, czy mama, czy tata, tak?
Czy tata, tak? Oczywiście jednak częściej z tych świadczeń, tak jak mówią statystyki Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, jednak korzystają mamy, ale oczywiście może z tego skorzystać jak najbardziej tata. Niemniej jednak wyobraźmy sobie taką sytuację, że 80 czy 50% zespołu idzie nam na zwolnienie lekarskie, bo strajk się przedłuża. Tu jeszcze jednym takim wyjściem z sytuacji, powiedziałabym, o którym nie wspomnieliśmy, jest tak zwany home office. To wiele firm też stwarza takie możliwości. No co prawda kodeks pracy, ja to zawsze mówię, że jest takim trochę reliktem przeszłości, bo 74 rok, na 74 rok datujemy jego powstanie i trochę nie przystaje do naszej obecnej rzeczywistości. A dzisiaj bardzo często w firmach organizuje się możliwość pracy zdalnej. Nie na stałe, w formie telepracy, ale takiej pracy właśnie przez kilka dni. I też myślę tutaj, że od poniedziałku, tam gdzie charakter pracy będzie to umożliwiał, jak najbardziej jest to wyjście z sytuacji.
Jest to możliwość. A dużo się do Pani firm zgłaszało właśnie przestraszonych tą sytuacją?
No, klienci przede wszystkim do nas dzwonią, pytają, co mogą zrobić w takiej sytuacji, jakie są możliwości. No, panika jest, ale myślę, że największa panika to przed nami w poniedziałek, jak faktycznie staniemy przed tym faktem, że szkoły zostaną dla dzieci zamknięte.
Czyli ten paraliż jest. No będziemy patrzyli, jak to będzie wyglądało. Jeszcze jedna, trochę inna sprawa. Wczoraj Parlament Europejski przegłosował taką nowe prawo mówiące o tym, że za parę lat mają być wprowadzone dwumiesięczne urlopy tacierzyńskie, obowiązkowe. To rzeczywiście jest realne wprowadzenie takich urlopów? Bo to aż się nie wierzyć chce, że ojcowie pójdą na 2 miesiące też wolnego.
No, równouprawnienie, o którym Pan też tutaj wspomniał, jakby jest dosyć duży nacisk w ostatnim czasie na to, żeby jednak ta opieka nad nowonarodzonym dzieckiem dzielona była pomiędzy mamę i tatę. Dzisiaj mamy taką sytuację, że rodzice mogą się tymi uprawnieniami dzielić. Jest zarezerwowany tylko dla ojców dwutygodniowy urlop ojcowski. Jeśli takie prawo będzie wprowadzone na poziomie Unii Europejskiej, myślę, że wprowadzone będzie również u nas.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Będziemy patrzyli i sprawdzali, co się dzieje w poniedziałek. Specjalne relacje na ten temat. Dziękuję bardzo. Monika Smulewicz, Grant Thornton, ekspertka prawa pracy. Ja mam tylko jeszcze takie pytanie do pani.
Dziękuję.
A pani ma dzieci?
Tak, ale ja mam już takie duże dzieci, 17 i 21.
Aha, czyli nie trzeba będzie brać zwolnienia.
Tak, nie wymagają opieki.